Siemanko, dzisiaj poniedziałek, znowu tak wyszło, że nagrywka jest w poniedziałek. Dzisiaj pryskamy zabezpieczenie ogniochronne do REI 120 na ten strop, co wcześniej żeśmy torkretowali i teraz już tam wchodzimy wam pokazać. Chodźcie, to wam pokażę, jak to wygląda. Tutaj nasza maszynka. To już nie jest takie głośne jak betonowanie, tutaj można coś opowiedzieć. O, tutaj już widać za mną te stropy. O, i tutaj już jest żuczek, co nakłada. Patrzcie, jak się cieszy, że może to robić. Uwielbia tą robotę. Drugi żuczek też mu pomaga, sprawdza grubość i dokłada materiału do maszyny. Może się uda przybliżyć, jak to się aplikuje. Poczekaj. No, tak trochę widać. No i tak to przy poniedziałku sobie robimy, pryskamy, nie? No, ja udostępnię wam też zdjęcia, jak to wygląda już po robocie. Także do zobaczenia.